Dzień dobry, Filip, firma Gunter Grossmann. Przedstawiamy Wam dzisiaj naszą koparkę, ładowarkę o modelu GG06 LX. Wysokość podnoszenia do 2 metrów, maksymalna ładowność 600 kg. Dodatkowe sekcje, które umożliwiają nam podpięcie dodatkowego sprzętu, który znajdziecie na naszej stronie internetowej. Napęd na 4 koła przenoszony za pomocą silników hydrostatycznych. Sterowanie odbywa się za pomocą jednej dźwigni. Tutaj mamy dwie dodatkowe dźwignie, które właśnie odpowiadają za pracę dodatkowego sprzętu lub blokowanie łyżki. Regulowana kierownica, regulowany fotel. Fotel jest również obracany z tego względu, że umożliwia nam to dużo łatwiejsze sterowanie koparką. Sterowaną również za pomocą tych dźwigni. Głębokość kopania do 2,5 metra. Dodatkowe sekcje, dzięki którym możemy sobie podpiąć w tym przypadku na przykład wiertnicę lub młot hydrauliczny. Silnik 3-cylindrowy diesla. Jeżeli chcecie poznać cenę oraz więcej informacji o maszynie, zapraszamy na naszą stronę www.gunter.pl.